Bardzo proszę, pan senator Bogdan Pęk chciał zabrać głos. Bardzo proszę, panie senatorze.
Dziękuję. Panie marszałku, pozwalam sobie jeszcze raz zabrać głos, bo być może jest to jedna z nielicznych okazji, gdzie można przekazać publicznie szereg informacji w temacie tak zwanego globalnego ocieplenia, który jest tematem niebywale zakłamanym. Więc nawiązując do pierwszej części mojego wystąpienia, chciałem Państwu powiedzieć, że gazy cieplarniane, jakby się je skalowało, no to przede wszystkim para wodna, metan, a dwutlenek węgla jest tam na dalszej znacznie pozycji i jego wpływ jest trudno wyliczalny, bardzo, bardzo trudny do naukowego, precyzyjnego określenia. Skala tego zagadnienia sprowadza się do tego, że mieliśmy do czynienia niedawno z ruchami tektonicznymi, w wyniku których nagromadzone na dnie oceanu pokłady metanu wypłynęły na powierzchnię i są naukowcy, którzy twierdzą, że ten jeden ruch tektoniczny spowodował dostanie się do atmosfery ziemskiej takiej ilości metanu, której efekt potencjalny cieplarniany był większy niż emisja dwutlenku węgla produkowanego przez człowieka przez cały szereg lat. Drugi element, któż jest głównym producentem w obiegu przyrody tego dwutlenku węgla? No trzeba przypomnieć po pierwsze, że dwutlenek węgla jest gazem życia, bowiem jest jednym z głównych składników fotosyntezy, bez której nie byłoby życia na Ziemi, a głównym jego producentem jest plankton oceaniczny. Plankton oceaniczny, którego wydajność zwiększa się wtedy, gdy zwiększa się aktywność słoneczna. No i mówiąc nieco obrazowo czy kolokwialnie, jedno kichnięcie słońca, określane jako okresowe zwiększenie aktywności słonecznej, ma znacznie większy wpływ na zwiększenie produkcji dwutlenku węgla w skali planety niż wszystkie inne działania ludzkości razem wzięte. Podaję te informacje wyłącznie po to, żeby dodatkowo zobrazować, jak absurdalnym pomysłem jest wybranie właśnie dwutlenku węgla i zwalczanie dwutlenku węgla jako głównego czynnika potencjalnie działającego negatywnie na przemiany klimatyczne. I wreszcie rzecz, nad którą ja się najbardziej zastanawiałem, dlaczego, skoro nie ma racjonalnych Poza spreparowanymi symulacjami komputerowymi nie ma racjonalnych dowodów naukowych. Dlaczego się to tak eksponuje w skali świata? I proszę Państwa, przychodzą mi do głowy tylko dwa wyjaśnienia. Po pierwsze, w dzisiejszej cywilizacji współczesnego człowieka świat ideowy, świat wiary jakby cofa się, a człowiek potrzebuje jakiegoś, że tak powiem, elementu, który zastąpiłby to, co nazywano dotąd bojaźnią Bożą. No więc arcykapłani tej fałszywej religii wymyślili, że wmówią społeczności światowej, że tylko my jesteśmy zdolni do uchronienia was i waszych dzieci i następnych pokoleń przed lodowcem, który was tutaj pokryje, albo przed lodowcem, który topiąc się zaleje wasze domy i musicie realizować nasze pomysły. I co za tym stoi? Dwa elementy, jak zwykle. Władza i pieniądze. Po pierwsze, będą tacy, którzy na tym zarobią nieprawdopodobne pieniądze. To ci, którzy będą kreować taką właśnie politykę obrotu emisjami, jak się dzisiaj wymusza w układzie Unii Europejskiej, premiującą trucicieli, a bijącą po kieszeni tych, którzy wykonali ogromny wysiłek, żeby tą emisję zredukować. No i wreszcie ci, którzy będą dostarczać technologię eliminującą dwutlenek węgla, tak jak w naszym przypadku w energetyce opartej na kopalinach, głównie na węglu brunatnym i kamiennym. To są elementy faktyczne, bowiem w naszej cywilizacji te dwa elementy dominują, a racjonalizm poparty analizą naukową jakby traci na znaczeniu. Przepraszam, że mówiłem jeszcze raz. Dziękuję Państwu za uwagę.
Bardzo dziękuję, panie senatorze.